Cześć! Witajcie na kanale Sylwia w Szwecji. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, inne tło, inna aranżacja. Otóż jestem w pokoju mojego syna, jak widać. I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku chciałam Wam trochę poopowiadać, jak wygląda opieka kobiety w ciąży tutaj w Szwecji, ale też właśnie na co kobieta powinna zwrócić uwagę, jeżeli na przykład przyjedzie do, do Szwecji, nie wiem, w odwiedziny i coś na przykład może się wydarzyć. Więc jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam Was na odcinek. Ciąża tutaj w Szwecji rejestrowana jest od mniej więcej siódmego tygodnia. Jeżeli kobieta wykona test i będzie już wiedziała, że jest w ciąży, no to do tych siedmiu tygodni, jeżeli nic się nie dzieje, no to po prostu czeka, tak? I po tym okresie zgłasza się do swojej przychodni w danej po prostu komunie, do położnej, która nazywa się Barnomoska. I po prostu w celu wizyty pierwszej kontrolnej dla kobiety w ciąży. Jeżeli na przykład jakieś po prostu niepokojące rzeczy wydarzą się do tego czasu, mniej więcej siedmiu tygodni, no to oczywiście musimy powiadomić położną, czy też Vårcentralen, czy też nawet wezwanie tak karetki i powiedzeniu, co się dzieje, czy jeżeli jakieś problemy wystąpią w postaci jakichś plamień, krwawień i tak dalej, obfitych, no to oczywiście musimy zareagować, bo to jest bardzo ważne. No i słuchajcie, co dalej? Od tych właśnie mniej więcej siedmiu tygodni, co nas czeka dla właśnie kobiety, która znajdzie się, znajdzie się tutaj w tym kraju, gdzie po prostu zaszła w ciążę i z czym możemy się spotkać, jakie pytania nam na przykład położna zada w wywiadzie, tak? No to słuchajcie, to są pytania o leki, czy jakieś przyjmujemy, czy mamy jakieś choroby, czy jakieś po prostu choroby u nas w rodzinie występowały, czy na przykład przeby, przebyła kobieta jakieś operacje, czy już na przykład urodziła wcześniej i ile na przykład dzieci ma, jak ta ciąża przebiegała, jaki miała charakter, czy były jakieś niepokojące po prostu rzeczy i tak dalej. Oczywiście alergie, czy, czy kobieta jest na coś uczulona, czy na jakieś leki. Pytają również o cukrzycę, czy była na przykład cukrzyca w rodzinie, czy kobieta jest chora na cukrzycę. Oni bardzo tutaj zwracają uwagę właśnie na cukrzycę. Jakie oczywiście dolegliwości występują, czy, czy mamy jakieś mdłości, czy omdlenia, czy zmiany nastrojów, czy wymioty i tak dalej, to też z takimi py- pytaniami po prostu kobieta się spotka. Tutaj w wywiadzie oni chcą się wszystkiego dowiedzieć od kobiety.
Czy miała na przykład też problemy z ciśnieniem. To też jest bardzo ważne. Tutaj też, słuchajcie, pytają o poronienia, czy miały miejsce jakieś w przeszłości, czy też o aborcję, jeżeli były jakieś wykonywane. Ale też pytanie takie jest, czy kobieta pragnie tego dziecka, czy chce zatrzymać to dziecko, czy może chce po prostu usunąć. Ale ta decyzja zostaje z kobietą i to jest tylko i wyłącznie jej decyzja. Nikt nie ma prawa o tym decydować, tylko ona sama. Jakie tutaj badania przeprowadzają? No pierwszym badaniem, które, które wykona taka położna, no to będzie cytologia. Kolejne, no to zleci nam badania krwi podstawowe. Następnie oczywiście U S G zrobi. Waga, tak, wzrost. Ustali po prostu, kiedy zrobiliśmy test ciążowy i od, od mniej więcej jakiego czasu i przybliżony, że tak powiem, termin porodu. Test, słuchajcie, na glukozę też jest tutaj wykonywany, ale po prostu w dalszym, że tak powiem, etapie ciąży. Na początku oczywiście też robią w badaniach krwi, poziom cukru we krwi też mierzą, kontrolują to. Ciśnienie nam zmierzą, tak, temperaturę ciała. Jeżeli chodzi o zalecenia dla kobiet w ciąży tutaj w Szwecji, no słuchajcie, ja nie będę tutaj mówić o zaleceniach, jakie faktycznie są i takie, takie są i już. Nie, dlatego że każda ciąża jest inna, czy to jest pierwsza ciąża, czy to są kolejne ciąże. Więc to wszystko ustala położna, czy też lekarz tutaj, więc wszystkie informacje, wszystkie zalecenia odnośnie diety, sportów i tak dalej dostaniecie tutaj na miejscu od położnej, czy też właśnie od lekarza. Oczywiście, jeżeli coś kobieta zaobserwuje, że po tych po prostu po tej pierwszej wizycie, że coś się stanie i tak dalej, że ma jakieś po prostu inne rzeczy zaczynają się dziać i tak dalej, no to dostanie na pewno na pierwszej wizycie wszystkie wskazówki, numery telefonów, dostanie też kontakt do tłumacza, jeżeli na przykład nie rozmawia w języku angielskim czy też szwedzkim, a na przykład tylko w języku polskim. Tłumacz jest tutaj za darmo w takich sytuacjach. Oto kobieta nie martwi się w ogóle, więc nawet jeżeli tutaj przyjedzie na chwilę i coś się, że tak powiem, niepokojącego stanie i tak dalej, będzie potrzeba wezwania personelu medycznego do domu, czy też właśnie, czy przez telefon, czy po prostu jako pójście na wizytę, spotkanie się z lekarzem, czy też z położną. Możliwość do kontaktu z tłumaczem jest w takich przypadkach za darmo, więc nie należy absolutnie się o to martwić. Tylko należy powiadomić ich w, Tak po angielsku powiedzieć, że nie rozmawiamy ani, ani po angielsku, ani po szwedzku, że nam potrzebny jest tłumacz polski. I oni wtedy skonsultują się właśnie z tłumaczem telefonicznie, czy też właśnie przed wizytą należy ich poinformować, że takie utrudnienie będzie językowe, żeby oni zarezerwowali wizytę z tłumaczem. Więc tłumacz będzie albo przez telefon, albo po prostu fizycznie z nami na miejscu i będzie tłumaczył po prostu lekarzowi, czy też położnej, czy też po prostu czy, czy karetka będzie wezwana i tak dalej, co, co się po prostu dzieje. Więc o to, o to się nie martwcie, jeżeli tutaj przyjedziecie i żeby, żeby po prostu nie panikować. Jeżeli kobieta przyjedzie tutaj do Szwecji, to tylko w odwiedziny, to na co zwrócić uwagę i, i co zabrać ze sobą takiego potrzebnego w takiej sytuacji. Więc jeżeli przyjedzie tutaj na przykład czasowo i coś, że tak powiem, się wydarzy i będzie musiała skorzystać z tej opieki zdrowotnej, no to po pierwsze są potrzebne dokumenty. Dokumenty, paszport, dowód osobisty. Kolejne to jest ubezpieczenie. Ubezpieczenie prywatne, jeżeli takie posiadamy, należy przetłumaczyć na język angielski, albo jeżeli mamy państwowe, no to warto jest po prostu tą taką europejską kartę sobie wyrobić w, na miejscu i ją po prostu wtedy zabrać. To jest bardzo ważne. No ale co jeżeli na przykład żadnego ubezpieczenia nie posiadamy i no nie wiem, przyjedziemy tak, tak? I, i, i co wtedy? No jeżeli kobieta nie ma żadnego ubezpieczenia i będzie, będzie potrzebowała skorzystać z opieki zdrowotnej tutaj na miejscu, no to musi liczyć się z kosztami, które będzie musiała sama pokryć, czy za wizytę z położną, czy za wizytę z lekarzem, czy nawet za pobyt w szpitalu, jeżeli będzie wymagała po prostu interwencji i tak dalej. Oni mają te stawki ustalone, więc to nie jest stawka stała. W zależności od tego, co będzie wykonywane, czy jakieś badania i tak dalej, oni wszystko liczą oddzielnie. Stawki są, to ja Wam powiem, od około dziesięciu tysięcy wzwyż. I na to należy się przygotować, dlatego że faktura będzie wystawiona na personalne dane z danego kraju i na pewno ona przyjdzie. To nie jest tak, że one nie przychodzą. Przychodzą. I będzie, należy, będzie musiała taka osoba pokryć po prostu koszty.
To z tym należy się liczyć. Jeżeli oczywiście posiada tutaj na miejscu szwedzki personnummer, no to nie ma żadnego problemu. Zabieramy po prostu ubezpieczenie wtedy ze sobą, jeżeli mamy tutaj na przykład na miejscu wykupione prywatne, czy też jeżeli jesteśmy zarejestrowani czy w pracy, czy po prostu w Försäkringskassan, no to też o tym po prostu mówimy, że, że mamy tutejsze ubezpieczenie i zabieramy I D-kort, czy też szwedzki paszport, no i wtedy na takiej wizycie przy rejestracji wszystko po prostu yy, mówimy i, i już. Kobieta, która tutaj jest na miejscu, nie posługuje się żadnym językiem, czy angielskim, czy szwedzkim, tylko na przykład polskim, no to ma możliwość skorzystania bezpłatnie z tłumacza. Tylko mówię, należy wcześniej poinformować, jeżeli jest to sytuacja nagła, to też należy im o tym powiedzieć. Wtedy oni na pewno poszukają osoby, która w języku angielskim czy też szwedzkim będzie mówiła. Jeżeli oczywiście tutaj na miejscu posiadamy jakichś znajomych, którzy w stopniu komunikatywnym czy też podstawowym porozumiewają się w języku angielskim czy szwedzkim, no to tutaj jest łatwiej, bo mogą nam w takim po prostu, w takim przypadku pomóc. Jeżeli na przykład kobieta mm, przyjedzie tutaj, to dokumenty, ubezpieczenie, ale też jeżeli ma kartę yy, po prostu, czy jakieś informacje, które po prostu są ważne, bo na przykład ciąża jest prowadzona u lekarza polskiego, no to należy takie informacje również zabrać ze sobą. I dobrze by było je też przetłumaczyć na język angielski. Jeżeli no nie zdążymy takich rzeczy zrobić i, i na przykład no, w pośpiechu tak będziemy, będziemy po, przyjedziemy tutaj i tak dalej, no to jeżeli mamy informacje też polskie, to to jest dla nich bardzo ważne, bo oni po prostu sobie wezmą te informacje i też po prostu ustalą, co, że tak powiem, jest ważne dla nich. To oni już po prostu sobie to określą. Podsumowując odcinek, położna w Szwecji to Barnomoska, znajdziecie ją w każdym Vårcentralen, w każdej po prostu komunie. Jeżeli chcecie po prostu dowiedzieć się o numerach takich w opiece zdrowotnej, czy też nazewnictwie, ja zrobiłam oddzielny odcinek, więc w opisie filmu znajdziecie link do tego filmu oraz inne informacje, które być może Wam się przydadzą. No i słuchajcie, jeszcze jedna kwestia, którą tutaj poruszę. Otóż opiekę kobiet w ciąży Tutaj w Szwecji na miejscu przez mężczyzn. Jeżeli już będzie taka sytuacja, że podejmiecie po prostu decyzję, czy przyjazdu po prostu chwilowego tutaj, czy nawet jeżeli kobieta zdecyduje się urodzić w tym państwie, to mężczyźni, ja zwracam się tutaj do Was. Miejcie w tym czasie po prostu wyrozumiałość do tych kobiet. Dajcie jej poczucie bezpieczeństwa, troski i opieki, żeby, żebyście nie stwarzali sytuacji ją niepokojących, nie stwarzali sytuacji nerwowych, nie stwarzali sytuacji takich, żeby kobieta denerwowała się, żeby miała jakiś po prostu powód, yy, który po prostu później może skutkować tym, że w przebiegu właśnie nagromadzonego stresu może dojść do pewnych po prostu komplikacji w ciąży, czy na przykład plamień, krwawień, czy nawet samego poronienia. Więc uczulam Was na to, żebyście zachowali tą świadomość i kontrolę w każdej sytuacji, dlatego że tutaj, no tutaj zmierzycie się z językiem szwedzkim, czy też właśnie angielskim. To są sytuacje nerwowe, są napięte, więc majcie, miejcie to po prostu na uwadze. I yy, zrozumcie tą kobietę, bo ona też ze sobą czasami nie może wytrzymać. Ona walczy dosłownie tam w środku. Wy tego nie widzicie. To, co widać, to są tylko takie objawy po prostu fizyczne, bym powiedziała. A te psychiczne, wszystkie, które siedzą, no to są w środku w kobiecie. I podczas ciąży ona się czuje momentami źle. Czuje się niewyspana, zmęczona, płacząca, nerwowa, rozdrażniona, śmiejąca się, nie wiem, ma takie skoki po prostu wahań nastroju, że to jest taka sinusoida, bym, bym powiedziała. Zmienia się też jej ciało, gdzie dla Was oczywiście mężczyzn to jest po prostu no, coś wspaniałego. No ale czasami kobietę to po prostu prze, przeraża, prze, yy, przewyższa, bo tutaj jej się leje, czy z piersi, bo do, dostaje po prostu laktacji za dużej, czy rozstępy jej się tworzą na ciele, czy ma suchą skórę, czy jakieś po prostu tworzą jej się rzeczy i wygląda źle, nie może tego zakryć, zatuszować nawet makijażem i tak dalej, ze skórą, z paznokciami, z włosami, że po prostu ona nie pójdzie na basen, bo będzie się wstydzić po prostu swojej figury, bo jest w takim stanie po prostu, bym powiedziała, no olbrzymim czasami już na końcówce. No to są sytuacje, to są takie po prostu ważne dla kobiety, żebyście wy, mężczyźni, wiedzieli o tym. Dlatego ja o tym tutaj, tutaj mówię, ale też ogólnie, żebyście po prostu W każdym momencie, w przebiegu po prostu tej ciąży byli wyczuleni, bo kobieta naprawdę, ona masę rzeczy przechodzi, czy to są wymioty, czy po prostu inne rzeczy, których nie może jeść, no bo nie może, bo się źle czuje na przykład po tych rzeczach. I, i różne, i że rozmiary się zmieniają, no to są, to są takie bzdety, bym powiedziała, może dla Was, które, które po prostu widzicie, a dla kobiet są bardzo ważne, bardzo ważne. I wspierajcie tą kobietę, rozmawiajcie z nią, pytajcie się, jak się czuje, jakie ma emocje w środku, dlaczego płacze, co ją rozdrażniło, jak ty mu po prostu, jak ty możesz jej pomóc i tak dalej. Rozmawiajcie ze sobą, komunikujcie się wzajemnie, wspólnie się wspierajcie i po prostu, żeby kobieta była stabilna, wyciszona, żeby nie miała powodów po prostu podwyższenia ciśnienia krwi, bo to rzutuje też na płód, na dziecko, które nosi w środku ze sobą, w brzuchu. Więc maj, miejcie to po prostu na uwagę też przy czynnościach dnia codziennego, czy to są zakupy na przykład, żeby nie dźwigała. Pomagajcie jej w każdej sytuacji i naprawdę bądźcie wyrozumiali. Jest to dla kobiety bardzo ważny okres właśnie ciąży, ale dla mężczyzny też. Dla Was też to jest równie wyjątkowy okres i no, pełen szczęścia i radości. Więc słuchajcie, różne są źródła, czy internetowe, czy nawet takie fizyczne, pójście do kina, na spacer razem, porozmawianie, poczytanie sobie książki, porozmawianie o pierdołach też i o emocjach. Szukajcie rozwiązań, co by Wam w tym czasie najlepiej po prostu odpowiadało, żeby się wyciszyć, żeby się zrozumieć i żeby po prostu spędzić super czas ze sobą i z maleństwem, które ta kobieta nosi w brzuchu. Jeżeli macie jakieś pytania do mnie, to możecie tutaj pod tym filmem oczywiście umieszczać. Jestem też na Facebooku, jestem na Instagramie, tam też możecie pisać do mnie. Ja Wam życzę wspaniałego dnia. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!